W każdej sprawie, która wymyka się prostym schematom, pojawia się moment, w którym brakuje odpowiedzi na najbardziej oczywiste pytania. Dokumenty istnieją, relacje istnieją, teren został przeszukany, a mimo to powstaje wrażenie, jakby pewne elementy układanki nigdy nie trafiły do oficjalnego obiegu. Nie dlatego, że są ukrywane, lecz dlatego, że nigdy nie zostały zapisane, uporządkowane albo potraktowane jako materiał mogący zmienić kierunek śledztwa. W tym odcinku przeanalizujemy, jakich informacji najczęściej brakuje w sprawie Beaty Klimek. Nie będziemy wskazywać winnych ani tworzyć insynuacji. Skupimy się wyłącznie na tym, co, według relacji świadków, mieszkańców i obserwatorów, nigdy nie trafiło do publicznego rejestru faktów. Te brakujące elementy mogą wydawać się drobne, ale w wielu sprawach właśnie podobne szczegóły prowadziły do kolejnych przełomów. Jednym z najbardziej zaskakujących braków w tej sprawie są opisy sytuacyjne, które w normalnych okolicznościach powinny stanowić fundament dokumentacji. Chodzi o krótkie, precyzyjne zapisy dotyczące tego, co działo się w określonych miejscach i przedziałach czasowych. W aktach wielu podobnych spraw znajdują się szczegółowe notatki, wskazujące na zachowania osób z otoczenia, ich aktywność w przestrzeni domu, ogród, najbliższe drogi, a także odczucia i obserwacje sąsiadów. W przypadku Beaty Klimek brakuje właśnie tej warstwy zapisów codzienności, które mogłyby uporządkować wątek ostatnich godzin. Warto zauważyć, że nie ma spójnych i szczegółowych opisów dotyczących nastroju, rutynowych działań oraz tego, jak wyglądała przestrzeń wokół domu Beaty od poranka do wieczora. Nie ma również pełnej rekonstrukcji jej aktywności na posesji, czy przemieszczała się między budynkami, czy spędzała czas w jednym miejscu, czy ktoś ją odwiedził, czy wykonywała prace domowe. Tego typu dane są nieocenione, ponieważ pozwalają stwierdzić, czy w jej zachowaniu pojawił się jakikolwiek moment, który odstawał od normy. Brakuje także opisów reakcji zwierząt w tym dniu. W wielu sprawach zachowanie zwierząt stanowi cenne źródło informacji. Psy reagują na dźwięki, obcych ludzi, nagłe ruchy. Tutaj nie ma takich zapisów, mimo że świadkowie mówili o psach znajdujących się w sąsiedztwie. Czy szczekały w nocy? Czy były niespokojne? Czy milczały? Nie wiadomo. W dokumentacji nie znajdujemy także spójnego ciągu obserwacji mieszkańców dotyczących tego, co widzieli w okolicy domu Beaty w godzinach wieczornych. Są wzmianki, są pojedyncze relacje, ale brakuje pełnego zestawienia, które ułożyłoby te relacje w chronologiczny porządek. Bez tego trudno ustalić, czy w pobliżu posesji pojawiały się nietypowe dźwięki, światła, obce sylwetki albo ruchy pojazdów. Tego rodzaju białe plamy sprawiają, że dzień zaginięcia wydaje się wyrwany z kontekstu.
Wiadomo, co było wcześniej. Wiadomo, co było później. Ale brakuje uporządkowanej warstwy opisowej, która pozwoliłaby zrozumieć, czy coś zaczęło się psuć już dużo wcześniej, czy wszystko było w pełni normalne aż do momentu zaginięcia. Ostatnia rozmowa Beaty to jeden z najbardziej kluczowych punktów całej sprawy. A jednak, paradoksalnie, właśnie w tym miejscu brakuje najwięcej informacji. W relacjach pojawia się ogólny motyw, że Beata mówiła o złym samopoczuciu lub nastroju, że użyła sformułowań, które z perspektywy czasu wydają się niepokojące. Ale brakuje szczegółów. Jak dokładnie brzmiały te słowa? W jakim tonie zostały wypowiedziane? Czy były poprzedzone ciszą, napięciem, zmianą głosu? Czy rozmówca dopytywał o szczegóły? Czy Beata przerywała zdania? Czy powtarzała coś? To nie są detale bez znaczenia. W analizach kryminalnych ton wypowiedzi ma ogromne znaczenie. Samo zdanie nie mówi wszystkiego. Kluczowe jest, jak zostało wypowiedziane. A w tej sprawie tego właśnie nie ma. Brakuje również informacji o długości rozmowy, jej dynamice, tym, czy Beata była rozkojarzona, czy mówiła płynnie. Według relacji nie była wzburzona, lecz to nadal zbyt mało, by ocenić, co kryło się za jej słowami. Drugim brakującym elementem jest brak pełnego kontekstu emocjonalnego. Co wydarzyło się wcześniej w ciągu tego dnia? Czy Beata miała kontakt z kimś jeszcze? Czy coś mogło wpłynąć na jej nastrój? Brak tej warstwy sprawia, że ostatnie słowa Beaty istnieją w dokumentacji jak samotna wyspa, oderwana od tła, w którym powinny być osadzone. Brakuje również jednoznacznego wskazania, czy rozmowa zawierała elementy dotyczące planów na najbliższą noc. Czy Beata mówiła, że wyjdzie na chwilę? Czy zamierzała zostać w domu? Czy wyraziła jakikolwiek zamiar, który pozwoliłby zrozumieć, dlaczego jej ścieżki urywają się tak nagle? Odpowiedzi na te pytania nie ma w żadnej publicznej wersji dokumentacji. Najbardziej widoczną luką są brakujące dane dotyczące ruchu w okolicy, zarówno ludzi, jak i pojazdów. Mieszkańcy wielokrotnie wspominali o światłach widzianych w nietypowych miejscach, o odgłosach samochodu, odgłosach kroków, a nawet o wrażeniu, że ktoś przechodził przez drogę w godzinach, w których zwykle nie ma tam żadnej aktywności. Te informacje pojawiają się pojedynczo, w komentarzach, rozmowach, krótkich relacjach. Ale brakuje ich w formie ujednoliconego dokumentu. Brakuje listy pojazdów widzianych w okolicy tego dnia. Brakuje zestawienia, które pokazywałoby, jakie samochody przejeżdżały drogami polnymi, w jakich porach, z jakich stron nadjeżdżały. W wielu podobnych sprawach takie dane są kluczowe, a tutaj pozostają jedynie w sferze nieformalnych obserwacji. Brakuje również analizy odgłosów dochodzących z kierunku rzeki w nocy, kiedy Beata zaginęła.
W relacjach przewija się motyw dźwięków silnika, skrzypienia, przemieszczania czegoś po podłożu, ale nie istnieje żaden zapis wskazujący, w jakie godziny miało to miejsce ani kto mógł te dźwięki słyszeć. Tego braku nie da się uzupełnić po czasie. Ludzkie wspomnienia blakną, a świadkowie przestają być pewni godzin lub szczegółów. Dlatego brak wczesnej, systematycznej dokumentacji pozbawia śledztwo jednego z najważniejszych narzędzi rekonstrukcji prawdopodobnej ścieżki zdarzeń. W wielu sprawach o zaginięcia duże znaczenie mają drobne elementy osobiste. Stan przedmiotów w domu, ustawienie rzeczy, ubrania, które zostały, albo te, które zniknęły. W przypadku Beaty Klimek wiele z tych elementów nie jest dostępnych w żadnej publicznej wersji akt. Brakuje szczegółowych opisów tego, w jakim stanie znajdowały się pomieszczenia domu. Brakuje pełnego zestawienia, co Beata mogła mieć na sobie i co tego dnia mogła zabrać. Brakuje jednoznacznej informacji, czy w domu panował porządek, czy coś mogło wskazywać, że szykowała się do wyjścia. W podobnych sprawach to właśnie drobne ślady, przesunięta kurtka, otwarte okno, brak drobnych przedmiotów, dają odpowiedzi na kluczowe pytania. Tutaj takich danych po prostu nie ma. Brakuje również warstwy dotyczącej kontaktów Beaty z otoczeniem w ostatnich dniach. Czy z kimś rozmawiała częściej? Czy od kogoś trzymała dystans? Czy ktoś wykazywał większą obecność w jej życiu niż wcześniej? Takie informacje nie są oceną, lecz materiałem porównawczym, który pozwala zrozumieć dynamikę ostatnich dni. Wreszcie brakuje pełnej analizy natężenia ruchu w okolicy domu w tygodniach poprzedzających zaginięcie. Czy pojawiały się obce pojazdy? Czy ktoś widział nieznane osoby? Czy mieszkańcy zgłaszali coś nietypowego? Bez uporządkowania tych elementów każde śledztwo ma ograniczoną perspektywę. Dzisiejszy materiał pokazuje, że w sprawie Beaty Klimek istnieją nie tylko tropy, ale również liczne braki, które uniemożliwiają pełne odtworzenie jej ostatnich chwil. Te luki nie muszą oznaczać tajemnicy ani zaniedbania. Mogą wynikać z chaosu pierwszych dni, braku informacji, trudnych warunków terenowych albo naturalnego procesu, w którym nie wszystkie relacje trafiają do oficjalnych akt. Jeżeli chcecie, abym przygotował kontynuację, analizę każdej z tych luk osobno albo próbę rekonstrukcji tego, co mogło się w nich kryć, napiszcie w komentarzu, a stworzę kolejną część.